Czy w końcu to porozumienie z Palikotem jest możliwe w ramach tej oferty ostatniej szansy?
Ale jest możliwe. Tak, ale oczywiście, że jest, tylko Janusz Palikot zachowuje się jak syndyk masy upadłościowej. To znaczy z jednej strony próbuje mówić, że trzeba to wszystko, co zostało zepsute, naprawić, a z drugiej strony próbuje wprowadzić na giełdę akcję swojej spółki, która już upadła. No i albo będziemy w tym wszystkim mieli jakiś rozsądek, a my namawiamy cały czas i Janusza Palikota, i jego otoczenie, żeby nie próbował grać politycznej gry, mówiąc, że najważniejszy jest logo, a nie program polityczny, żeby zastanowił się nad tym, że krzywdzi swoich ludzi, bo jeżeli zakaże swoim ludziom kandydowania, to wtedy będą ci ludzie mieli problem. Ja bym prosił, żeby Janusz Palikot poszedł chociażby za wielkim wieszczem Stefanem Żeromskim i pomyślał, że zgoda z samym sobą płodzi siłę. I może to jest droga, którą powinien obrać Janusz Palikot, bo naprawdę dzisiaj możemy zrobić coś, co pokaże, że od wielu, wielu lat lewica w Polsce jest w stanie osiągnąć bardzo dobry wynik. 16 listopada już za 3 miesiące. Janusz Palikot cały czas zwraca uwagę. Tu się nie zgadzam, tego nie możemy, to pokaże. Nie. Usiądźmy do stołu wszyscy. W kilkanaście różnych organizacji, które dzisiaj już jest sygnatariuszami tego porozumienia. Zaprośmy pozostałych 60, które jest w trakcie rozmów koalicyjnych i powiedzmy, możemy. A nie, tu 30%, tutaj 70%, tu 3%. To ja naprawdę chcę darować te wszystkie winy. Ja chcę zapomnieć o tym, co było w piątek, co mówił Janusz Palikot w czwartek.
Dobra, ale to winy winami, ale...
Zróbmy coś i idźmy do przodu.